Dzień dobry, witam Was y, znowu na materiale, na kanale y, Maciexa. Tak, y, wróciłem, słuchajcie, po dłuższej przerwie wakacyjnej, ale wróciłem, y, nie pytajcie skąd. No i ogólnie y, właśnie y, miałem dla Was filma nagrać, już wcześniej miał być, ale że z racji tego, że mnie nie było, no to nie mogłem Wam tego zrealizować, to też przez dwa tygodnie filmów nie było. Y, I myślę, że y, tutaj troszeczkę moź- mógłby kanał ucierpieć, y, ale mam nadzieję, że teraz przychodzę ja i wszystko tutaj muszę znowu po na, naprawiać, po, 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 y, w sumie nie wiem co jeszcze, no ale dobra. E, nie przedłużając, już Wam mówię, co będę prezentował w dzisiejszym odcinku. Mianowicie to, słuchajcie, że ogólnie ostatnio zauważyłem, że ta, y, ta, ta seria, którą robię teraz, y, za bardzo się nie przyjęła. W sensie nie ma takich, y, nie ma takich wyświetleń. A ostatnio właśnie patrzyłem, e, jakie wyświetlenia robią, y, załóżmy właśnie te moje y, wozy strażackie, które y, Wam y, pokazuję. No i okazało się, że y, robicie tutaj bardzo dobrą robotę, jeżeli chodzi o przyjmowanie się filmów y, z moich y, innych prezentacji. Także postanowiłem y, kolejną prezentację króciutką nagrać, żeby to się lepiej przyjęło. Mam nadzieję, że tak będzie. I zachęcam Was y, najgoręcej do zostawienia łapeczki w górę, subika i y, napisania y, komentarza, czy y, ta prezentacja Wam się podoba, czy, czy nie, czy może byście coś w tych samochodach y, strażackich zmienili, y, czy też, no tak jak mówię, nie. A teraz y, przejdźmy do y, samej tej prezentacji. Czyli na pierwszy rzut oka widzimy masę samochodów strażackich, które y, mają występować do mojej strażackiej serii. E, I pokrótce Wam zaprezentuję. Prócz jednego, ponieważ jednego nie dodałem, ponieważ jest on wykorzystywany właśnie do jednej z makiet e, do mojej serii, e, którą właśnie em, robię. No i nie jest akurat dostępny, także e, ja go tutaj nie pokażę, bo akurat jest e, zajęty, ale może y, na pewno, na pewno go już widzieliście w mm, tych moich tam nagrywkach, także myślę, że tutaj e, nie muszę Wam go raczej pokazywać, bo chyba raczej e, wszyscy wiedzą, o jaki samochód chodzi, e, bo przyjrzyjcie się dobrze, którego samochodu tutaj nie wymieniłem z tych e, innych. No i cóż, e, teraz będę je pokrótce prezentował.
No więc tak, pierwsze dwa samochody to, to są oczywiście samochody y, takie, y, no jeden ten to jest właśnie ratowniczo-gaśniczy, a ten jest techniczny. E, jak sami wiecie, pewno z nagrywek widzieliście już te dwa samochody. No i e, między innymi powiem wam taką ciekawostkę, że te wszystkie samochody, e, które tutaj są e, w, zrobione przeze mnie, są właśnie wzorowane na prawdziwych samochodach z e, J R G e, Kielce. E, tak, e, dlaczego akurat na J R G Kielce? Nie wiem. Tak sobie oczywiście wybrałem, bo w sumie no, nie miałem jakiegoś takiego pomysła za bardzo na zrobienie jakiejś tam serii, no więc po prostu wziąłem i wzorowałem się na po prostu strażackich e, takich wozach, e, które występują e, w prawdziwych remizach. No i między innymi padło na Kielce, ale nie wiem dokładnie. No po prostu sobie tak wybrałem i, i siema, nie? Także no, tak jak mówię, są to dwa samochody, które y, są z J R G Kielc. Ten jest z J R G bodajże dwa, tak, to jest z J R G dwa, a ten jest z J R G jeden, yy, z J R G jeden Kielce, tak. No i właśnie Wam od razu pokażę wyposażenie, bo w sumie mo- moglibyście już widzieć na nagrywkach to, ale ja Wam jeszcze drugi raz pokażę. No, a tutaj, no, tak po prostu zrobiłem, żeby to się inaczej prezentowało. E, jeszcze jedna rzecz, ponieważ ym, zauważyłem też tutaj, że, e, bo to jest ogólnie Manix, e, Ban, gdyby ktoś nie wiedział. No i właśnie też zauważyłem, że to w ogóle te, te tutaj e, szyby, które mam zrobione, to źle po prostu, no, w odwrotnej kolejności to powinno być po prostu, że to powinno iść tutaj, a to powinno iść naprzód. No i ja tutaj się troszeczkę w zdjęciu pomyliłem, ale no napiszcie mi w sumie w komentarzu, czy się Wam podoba taka y, kolejność, czy, czy wolelibyście, żebym to zmienił, y, bo, bo w sumie też liczę na Waszą opinię, nie tylko swoją, tak? No i kolejny samochód tutaj jest, y, <clears throat> tak jak mówię, jest to samochód ratowniczo-techniczny, tak, z J R G jeden. No i tak się prezentuje właśnie jego wnętrze. Oczywiście wnętrz starałem się też za bardzo tutaj wnętrza tych wozów strażackich odwzorować, ale niestety wnętrza były za małe, to też tutaj musiałem trochę z, rozmieś- z rozmieszczeniem pewnych rzeczy pokombinować, żeby to się, żeby wyglądało to jak najlepiej i najrealistyczniej Mam nadzieję, że dobrze powiedziałem. No i dobra, przejdźmy do y, kolejnych y, samochodów. Są to między innymi dwa samochody. Y, y, no, ten jest y, no, również techniczny, y, którego chyba Wam jeszcze nie pokazywałem, a ten jest właśnie ratowniczo-gaśniczy i <clears throat> są to właśnie dwa y, samochody. E, ten jest z J R G trójki, a ten jest z J R G y, dwójki. Dokładnie tak. No i, yy, no i tak jak widzicie, yy, ten samochód ma również wyposażenie, yy, które się tak prezentuje. Oczywiście no, musiałem tutaj niektóre rzeczy odpuścić, ale starałem się odwzorować wnętrze Straży Pożarnej jak najlepiej się dało, tego wozu strażackiego. Yy, tutaj wnętrza już nie zrobiłem, yy, ponieważ yy, nie dość, że po prostu patrzyłem na na wnętrze tego otóż technicznego samochodu, to jeszcze na dodatek okazało się, słuchajcie, że nie mam wystarczająco klocków, żeby to się zgadzało. No i musiałem niestety to wszystko połączyć. A tak to mogłoby fajne wnętrze powstać, ale niestety no, no nie mogłem sobie na wnętrze tutaj pozwolić. Także możliwe, że ten samochód rzadko będzie się pojawiał w moich nagrywkach, ale no z paru, z, w paru odcinkach na pewno się jeszcze pojawi. E, tak, i przejdźmy już do ostatniej pary, a między innymi są to wozy, e, no tak jak widzicie, drabiniaste. Jeden Wam już e, chyba nawet na jednym z filmów e, pokazywałem, jeżeli ktoś nie widział, to zachęcam. E, macie tam podany. E, czyli tak, to jest e, sławny e, wóz ratowniczy, e, no taki może wysięgnik bardziej. E, jest to e, Volvo, tak, zgadza się, Volvo to jest. No i e, tak oto się właśnie te Volvo prezentuje. E, tak, jeszcze mamy podany e, trze- e, szósty samochód, którego Wam myślę, że nie pokazywałem jeszcze, ale jest to właśnie e, Iveco, Iveco e, ta e, Euro Cargo, nie, kurde, Iveco, nie wiem jakie, no <laughs> jakieś po prostu. No i e, no też myślę, że się fajnie prezentuje, bo kurczę, y, też starałem się go odwzorować y, na prawdziwym obiekcie jak najlepiej mogłem. Mam nadzieję, że mi to wyszło. No, także y, takie, takie, takie samochody mam. No i teraz jeszcze króciutkie podsumowanko.
Czyli zrobiłem dla Was prezentację sześciu wozów. E, mam nadzieję, że prezentacja się udała. Ocencie ją, e, bo w sumie myślę, że e, prezentacja była nawet udana. E, sporo też pojazdów było do zaprezentowania i tak jak mówię, wszystkie te pojazdy są z Kielc. E, No i cóż, jeszcze takie małe info, e, króciutkie ode mnie, mianowicie e, tak, że mm, e, nagrywek em, myślę, że no sta- staram się w sumie wrócić do takiego e, nagrywania e, projektów. Tyle, że kurczę, no skończyły mi się za bardzo projekty i nie mam co wam pokazywać, ale y, powiedziałbym tak, że może następnym razem, jak się uda, to może nagram dla was jakiś, e, nie wiem, tutorial, coś ala w tym stylu, zobaczę jeszcze, mm, bo to też by było nawet ciekawe. Y, Piszcie w komentarzach, y, czy chcielibyście tutorial y, z takich rzeczy, bo na pewno chcielibyście zobaczyć, y, jak y, buduję te wszystkie wozy. Y, Na pewno z- jeden z nich postaram się Wam zaprezentować, jak ja buduję. Tak, y, jeżeli chodzi o serię, to nadal ta seria będzie em, e, no, kontynuowana. E, To nie zamierza się zmienić, bo mam jeszcze co najmniej pomysły na. No, tej, tej serii będzie siedemdziesiąt odcinków, tej, której robię teraz. Także ym, na pewno jeszcze podczas serii y, przysz, przy, przyjdą mi do głowy nowe pomysły. Także na pewno ym, ta seria będzie też również jak, w jakiś sposób y, urozmaicona. Em, no i cóż, myślę, że chyba to by było na tyle. E, także, no taki mały, króciutki filmik ode mnie. E, tak, e, myślę, że nagrywki pojawią się w następną sobotę już, e, kolejna, e, kolejny odcinek serii. Także oczekujcie kolejnego odcinka. Ja się żegnam z wami. Do zobaczenia. Bye!